Poziom niewypłacalności na świecie znacznie przyspiesza. Widzimy to wyraźnie, analizując dane statystyczne ilości niewypłacalności, jak również analizując sprawozdania finansowe firm oraz to, co się dzieje na rynkach globalnych. Doskonale rozumiemy jakby przyczyny tego. No, przyczyna jest bardzo prosta. Otóż dosyć niski globalny wzrost gospodarczy, z którym mamy do czynienia właściwie od czasów pandemicznych, powoduje to, że płynność przedsiębiorstw znacznie się pogarsza. Pogarsza się, ponieważ kurczą się zasoby gotówkowe. I o ile jeszcze w Stanach Zjednoczonych te zasoby są na dość wysokim poziomie, bo jest to około 2,5 miliarda dolarów, w strefie euro jest to około 3,5 miliarda euro, to jednak należy zwrócić uwagę, że zasoby te są skoncentrowane głównie w dużych przedsiębiorstwach, w dużych korporacjach oraz w pewnych określonych sektorach, w pewnych określonych branżach, na przykład takich jak branża wysokich technologii. Wszystkie pozostałe firmy i wszystkie pozostałe branże nie są właściwie w stanie przenosić dalszego wzrostu kosztów na swoich ostatecznych odbiorców, nie są w stanie już dalej podnosić cen. Jest to związane, tak jak powiedziałem, z dosyć niskim popytem. A co za tym idzie, nie są w stanie przy długotrwałym, słabym wzroście generować odpowiedniego poziomu cashu i wzrostu zasobów finansowych. Taką analizę żeśmy zrobili w Allianz Trade, przy jakim poziomie wzrostu gospodarczego sytuacja, jeśli chodzi o ilość niewypłacalności, powinna się ustabilizować. I wynika z naszych analiz, że wzrost gospodarczy powinien być około dwukrotnie wyższy niż jest obecnie. Nie przewidujemy, że sytuacja płynnościowa firm w związku z tym polepszy się przed 2025 rokiem. Oczekujemy, że globalny wzrost ilości niewypłacalności do końca bieżącego roku, do końca 2023 roku osiągnie plus 6% i oczekujemy również dalszego wzrostu w 2024. Będzie to kolejne 10% wzrostu poziomu niewypłacalności globalnie. Oczywiście różnie rozkłada się to na różne kraje. Dla polskich przedsiębiorców, myślę, bardzo istotne jest to, co się dzieje w Polsce oraz to, co się dzieje na najbliższych naszych rynkach eksportowych. Tutaj niestety nie mam dobrych wiadomości, ponieważ w Europie Zachodniej, jeśli chodzi o strefę euro, a więc naszych głównych partnerów handlowych, ten poziom niewypłacalności w bieżącym roku do końca 2023 roku będzie na poziomie na pewno dwucyfrowym. W wielu krajach będzie to kilkadziesiąt nawet procent wzrostu poziomu niewypłacalności. W roku 2024 poziom nadal będzie wysoki, aczkolwiek w niektórych krajach powinien nieco się stabilizować. W Polsce mamy sytuację troszeczkę inną. Wynika to mianowicie z tego, że w czasie pandemii w Polsce był przyjęty troszeczkę inny model, jeśli chodzi o regulowanie, o uregulowania prawne związane z restrukturyzacją i ogłaszaniem upadłości. Odmiennie do wielu rynków w Polsce przepisy te zostały bardzo mocno zliberalizowane, pozwalając na to, że rynek na bieżąco oczyszczał się z problemów. W niektórych krajach wręcz były wprowadzone moratoria na rozpoczynanie procesów restrukturyzacyjnych czy upadłościowych i kraje te, między innymi Europa Zachodnia, właśnie dzisiaj borykają się z takim problemem firm zombie, które nie mogły upaść, natomiast jakby nie są zdolne do prowadzenia działalności, stąd u nich ten wzrost niewypłacalności jest spodziewany w najbliższych okresach nieco wyższy. Natomiast Polska już dzisiaj jest rekordzistą. Jeśli by porównać poziom niewypłacalności, ilość niewypłacalności w 2019 roku, czyli ostatnim roku prepandemicznym, do poziomu niewypłacalności, jaki prognozujemy na koniec 2023 roku w Polsce, też jest to wzrost aż 350%. Jest to naprawdę bardzo dużo. Jesteśmy, można by powiedzieć, światowym liderem w tej dziedzinie. Natomiast w związku z tak dynamicznym wzrostem w czasie całego okresu pandemii i ostatnich latach prognozujemy, że w 2024 roku jednak ten poziom niewypłacalności, jeśli chodzi o ujęcie w procentach, nieco w Polsce się obniży. Natomiast oczywiście, jeśli chodzi o ujęcie liczbowe, pozostanie na bardzo wysokim poziomie. No jakie są powody? Tak jak wspomniałem, w czasie pandemii było dosyć liberalne prawo i właściwie niektóre podmioty korzystały z możliwości zredukowania długów, czyli wejścia w jakieś programy restrukturyzacyjne, no nawet jak może i nie musiały tego robić. Zaryzykowałbym takie stwierdzenie, że w czasie pandemii niektóre podmioty wręcz stawały się niewypłacalne, bo tego chciały. Natomiast obecnie mamy do czynienia z zupełnie innym zjawiskiem. W tej chwili już właściwie poziom niewypłacalności rośnie wyłącznie z przyczyn obiektywnych, wyłącznie z problemów płynnościowych. I co ciekawe, dotyczy głównie małych i średnich przedsiębiorstw. Tak? Nie obserwujemy w Polsce póki co jakichś spektakularnych upadłości czy restrukturyzacji. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na to, że jest ogromne ryzyko, że duża ilość małych niewypłacalności, skumulowanie problemów tych małych przedsiębiorców stanowi dosyć poważne ryzyko dla średnich i większych firm, które są dostawcami małych odbiorców. Jednym z takich głównych elementów oczywiście są to te wszystkie elementy takie jak na rynkach globalnych, czyli dosyć niski wzrost gospodarczy powiązany z wysokimi kosztami. Oczywiście te wszystkie elementy, natomiast w Polsce jeszcze dochodzi jeden taki dosyć ciekawy element, to jest bardzo wysoki wzrost kosztów pracy i właściwie utrata konkurencyjności przez małe i średnie przedsiębiorstwa. Oskładkowanie jednoosobowych działalności małych przedsiębiorstw wzrosło na tyle, że często nie są już w stanie wygenerować dostatecznej marży, aby utrzymać płynność.